Leszno nie zapomniało o rocznicy wyborów 4 czerwca 1989 roku. W związku z obchodami 30-lecia pierwszych częściowo wolnych wyborów w auli Wyższej Szkoły Humanistycznej zorganizowano uroczyste spotkanie.
Jestem z tego dumny, że jestem prezydentem miasta Leszna. Jestem dumny, że pracowałem jako radny Rady Miasta Leszna. A dlaczego chcę podziękować tym ludziom, którzy walczyli o wolną i demokratyczną Polskę? No bo oni doprowadzili do tego, że 4 czerwca odbyły się pierwsze wybory. Można polemizować, czy one były w pełni demokratyczne, ale one się odbyły.
Specjalnie na tę okazję Rada Miejska stworzyła specjalną uchwałę. Na obchodach odczytał ją przewodniczący Tomasz Malepszy.
Paragraf pierwszy. Przypomina i podkreśla, że w dniu 24 maja 2013 roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej podjął uchwałę ustanawiającą dzień 4 czerwca Dniem Wolności i Praw Obywatelskich.
Szczególnym gościem na spotkaniu była Adela Dankowska, pilotka szybowcowa i posłanka na Sejm X kadencji. Jej wystąpienie wywołało wśród zgromadzonych wzruszenie i głęboki sentyment.
Wspominam ten okres bardzo tak, no, ludzie byli tak entuzjastyczni wtedy. Mimo że półki, pamiętacie, sytuacja gospodarcza była bardzo trudna. Puste półki, ocet i musztarda w sklepach, czasami jakiś dżem się pokazał. I profesor Balcerowicz miał bardzo, bardzo trudną rolę do spełnienia. Zresztą ja najlepiej to oceniam z lotu ptaka, jak latam nad miastem i widzę te ogromne zmiany. Miasto się rozbudowało, zrobiło się właśnie, kiedyś to było małe miasteczko, a teraz to jest duże miasto.
Czy to ważne, aby mówić ciągle o tym, co się wtedy, w tamtych czasach działo, szczególnie do młodych?
Ja myślę, że tak, żeby to nie uległo, nie powiedziałam zapomnieniu, ale takiemu zatarciu, takiemu powiedziałam, no, rozpłaszczeniu, że to nie było wielkie wydarzenie, a to było historyczne wydarzenie i zostanie w historii na zawsze.
Podczas uroczystości odbył się także wykład profesora doktora habilitowanego Ryszarda Cichockiego, między innymi na temat Leszna i jego rozwoju przez ostatnie 30 lat.
W tabelkach, w wykresach, to nie ta okazja, nie ta sytuacja, ale jest to jeden z też z większych skoków, który został w Lesznie wykonany. On nie jest niestety widoczny dla tych, którzy tu są ciągle, ale jest widoczny, jak się przyjeżdża co kilka lat. Ja ostatnie 2 lata nie byłem w Lesznie, teraz jestem, objechałem przy okazji.
Z pewnością takie wydarzenia kształtują wiedzę i poglądy na wydarzenia historyczne, a przekazy bezpośrednich ich świadków są bezcenne.